Dzisiaj idziemy do Jasona.
Cześć dziewczyny, chodźcie!
Hej, Jason!
Hej, hej! Sprzedaję automaty z gumą do żucia. Który chcecie? Duży, mały? Mamy najpiękniejsze automaty. Najlepsze automaty na świecie.
Wow, Jason sprzedaje gumy balonowe. Jej!
Sprzedaję gumy do żucia.
Chcę gumę balonową. Chcę gumę balonową. Czy mogę kupić gumę balonową? Ja też chcę gumę balonową.
Jasne, jasne. Jeden dolar to dziesięć, a to sto dolarów, a to tysiąc dolarów. Którą chcecie?
Pieniądze? Nie mam pieniędzy. Nie mam pieniędzy. Nie mam pieniędzy. Nie, nie mamy pieniędzy.
Ojej, dziewczyny, nie macie pieniędzy, to nie ma gum do żucia.
Ja naprawdę chcę maszynę do gum balonowych. Ja też. Co robimy? Zabierzmy je. Chodźmy. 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 Chodźmy, idziemy.
Okej, czas na małą przerwę. Czas na banana. Co? Co robicie z moimi maszynami do gum do żucia?
Um, jesteśmy inspektorkami.
O tak, zdejmijcie okulary. To wy, dziewczyny! Jeżeli chcecie gumę do żucia, musicie zapłacić.
O. Dziewczyny, co my teraz zrobimy? Nie wiem. Hmm, mam pomysł.
Dziewczyny, jeżeli chcecie gumę, to trzeba zapłacić.
Czas na nasz plan. Gotowe, dziewczyny? Zaczynajmy.
Sprzedaję gumy do żucia, sprzedaję gumy do żucia. O, co to? Kto to? A! O, rety, boję się.
<laughs>
Wow, wow, wow.
Chwila. Gdzie są moje automaty? Muszę to sprawdzić. Chyba wiem, gdzie się podziały. Coś jest nie tak z tymi kostiumami. To wy! Już wiem, kim jesteście, ale to sprawdzę. To ty!
O nie, ma mnie!
A to ty!
O nie, złapał nas!
I to ty! To wy byłyście?
Złapał nas!
Teraz oddajcie automaty. Dwa. I ty też. Dziewczyny, jeżeli chcecie automaty, to musicie go kupić. Nie możecie zabierać.
Nasz plan nie zadziałał.
Następnym razem trzeba kupić. Ech, dziewczyny. Odzyskałem je.
Jason nas złapał. Tak, już po naszym planie. Mam pomysł. To świetny plan. Super pomysł.
Sprzedaję gumy do żucia, sprzedaję gumy.
La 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 la.
Gumy.
Au!
Co się stało?
Potknęłam się o gumę.
O, pozwól, że ci pomogę.
Au, au! Teraz, teraz, teraz. Idziemy, idziemy.
Gdzie guma?
Nie wiem.
Co? Na podłodze nie ma gumy do żucia.
Upsi. O, uciekajcie!
Czekajcie! Wracajcie z moimi gumami! Wow! Wracajcie! Wracać!
Biegiem, biegiem!
Stójcie! Jeżeli chcecie automaty z gumami do żucia, nie możecie ich kraść. Kupcie je.
Okej.
No, to ja wracam do sprzedaży.
Dobra, dziewczyny, musimy znaleźć sposób, by zarobić. Czy macie jakieś pomysły? Z Sarą!
Dobry pomysł!
Dobry pomysł. Chodźmy. Cześć, Sara. Cześć, Sara. Cześć, dziewczyny. Co się dzieje? Chcemy kupić maszynę do gum balonowych, ale nie mamy pieniędzy. Czy możesz dać nam pieniądze? Jasne. Jeśli pomożecie mi z obowiązkami, dam wam pieniądze. Jej! Ale co mamy zrobić? Hmm, pomóżcie mi poskładać ubrania, włożyć owoce do miski i posprzątać książki.
Okej.
Okej. Idealny sposób na zarobek. Zacznę od książek. Włożę owoce do miski.
Poskładam te ubrania. Och, już prawie skończyłyście. Dobra robota. Idealnie. Wszystkie owoce są już w misce. Wygląda to świetnie. I ubrania są poskładane. Jestem taka szczęśliwa. Dziękuję za pomoc, dziewczyny. Skończyłam. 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 Świetna robota. Wygląda na to, że skończyłyście. Teraz dam wam pieniądze. Dziękuję. Teraz ty. Wygląda idealnie. Pieniądze dla ciebie. Dzięki. Świetnie złożone ubrania. Pieniądze dla ciebie. Jej! Chodźmy, Chodźmy kupić, kupić maszynę, maszynę do gum balonowych. Jej!
Sprzedaję gumy do żucia, sprzedaję gumy do żucia. Hej dziewczyny.
Jason, Jason, Jason! Zarobiłyśmy pieniądze na obowiązkach domowych. Czy możemy kupić urządzenie do gum balonowych?
Oczywiście, że możecie.
Chcę niebieskie.
Pieniądze? Dziękuję. Weź niebieski automat.
Dziękuję. Moja kolej. Czy mogę kupić tą maszynę?
Oczywiście, zapłać.
Okej. Dzięki, Jason.
Nie ma sprawy.
Czy mogę kupić tą maszynę?
Oczywiście, że tak.
Tutaj pieniądze.
Dziękuję, możesz go zabrać.
Jej, w końcu!
Dziewczyny zarobiły pieniądze i kupiły automaty z gumą do żucia.
Czas na gumy balonowe! Mam różową gumę. Mam różową gumę. Ja też mam różową gumę. Jest super! Jej! Dzięki za oglądanie Jasona. Pamiętaj, bądź uczciwy i zarabiaj własne.
Jesteśmy w centrum handlowym.
Jedziemy schodami ruchomymi.
Uważaj tu.
Dobra.
Uwielbiam schody ruchome.
No to jedziemy.
Fajne jabłka, Jason.
Wiem.
Siądźmy.
Siądźmy.
Tak. O, patrz.
Hurra, jestem w moim ulubionym sklepie z zabawkami. Ta?
Ta?
Tak.
Nie, sorry.
Ta?
Ta?
Tak.
Jest za mała. Sorki. Co?
Tak.
Za drogie. Sorki.
Mogę to?
To jest fajne. Tak, możesz.
Naprawdę?
Tak.
Jestem szczęśliwy, jestem szczęśliwy.
Dobra, Jason, zjedzmy tu.
Mogę schodami ruchomymi?
Dobrze, ale przestrzegaj zasad.
Jason, Jason!
Tak, Alex, co jest?
Jason, nigdy nie biegnij w stronę schodów ruchomych. Bezpiecznie.
Dobrze, Alex, nie będę już tak robić. O, siadłbym sobie tu.
Jason, proszę wstań!
Dobra.
Nigdy nie siadaj na schodach ruchomych, to niebezpieczne.
A, dobrze, nie zrobię tego. Zatańczmy!
Jason, przestań! Zawsze trzymaj się poręczy ze względów bezpieczeństwa.
Okej, przepraszam.
Świetna robota, Jason.
Dobra, chodźmy coś zjeść.
Dbaj o bezpieczeństwo na schodach. A co chcesz zjeść?
Chcę trochę sushi.
Sushi?
Tak.
Świetny pomysł. O, piękne sushi. Niezłe.
Jedzmy.
Tak. Zdrowie.
Zdrowie!
Dobre? Uwielbiamy sushi. Tak.
Wow, patrz na te komputery.
Duże kompy.
Ale fajne.
Mmm, która godzina?
Szczoteczki do zębów.
Oh, wow! Okay, everybody, say cheese!
Chodźmy na lody.
Czas na lody. Poproszę jedną gałkę.
Dla mnie też.
Okay.
Dziękuję.
Najlepsze lody na świecie.
Ale dobre. Mogę spróbować? Dobre. Jason, lody.
Nie, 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 nie.
Mogę więcej?
Nie, nie możesz. Lody? Świetny dzień w centrum handlowym.
Do zobaczenia następnym razem.
Pa!